No i do tej pory ogarnąłeś się?
A co zrobiłem niby?
Dobra, widzę, że rozmowy dalej z tobą nie ma.
No, a co zrobiłem, powiedz mi.
Gdzie jest Collins?
Tutaj.
Zależy który.
Zdjąć maskę?
Masz. Odsuńcie się.
Odsuńcie się.
No dacie mi zrobić chociaż jedno?
Słuchaj.
A co chcesz zrobić?
A co zrobiłem takiego? Przez co chcecie mnie zabić?
Odkleiłeś się po raz kolejny.
Kurwa, a co niby zrobiłem? W ciągu minionych dwudziestu czterech godzin po naszej wczorajszej rozmowie.
Ciskasz tak jakby naszych ludzi na Twitterze. Ciskasz mnie na gazecie. Nie masz honoru do nas. My honoru nie mamy do ciebie.
Kiedy cię niby ciskałem? Nigdy na ciebie złego słowa nie powiedziałem.
Działaj.
Nigdy na ciebie złego słowa.
Ale że tak sam się pochował?
Cóż.
Stracił robotę.
No to co, sam tu nie jesteś, masz jeszcze kolegów do tego.
Dobra. No i chuj. Nara.
Co jest?
Wszedł na klatę, but na dziurę za
Ło, kurwa, no sztuczkę za... Ej, zostajemy akrobatami razem.
Dwa, dwa krosy na górce.
Down one.
Rozbrabus. Dwóch plecy, szefie.
Nie no, ich jest ponad limit. <laughs> Nie no, ich jest nieskończoność naprawdę. Jakby totalnie. Mamy plecy tutaj jeszcze oprócz Brabusa.
Brabus,
Sprawdzacie? Nie no, no opluliście.
Głos! Usłyszałem ją!
Proszę o spokój.
Nie no, pytałam się, bo chodziło mi o...
Ty czym wy jeździcie?
Nissanem G T R.
No, no, fajnie.
Nissan G T R, bo kurwa tu szefostwo jedzie, zobacz jak się wozimy.
To sobie y, twój kolega z dziwnym głosem pomyśli. Były Marin zresztą.
Kto?
Ten twój kolega to były Marin.
Kto to Marin?
To taki żołnierz.
Aha!
Ja pierd...
No nie zamyślałam, że były chłopak.
Nie, Nie, mam dość. Mam dość, mam dość, mam dość, mam dość. Mam dość, mam dość, mam dość, mam dość.
Okej.
Na służbie nie ma miejsca na kochanie i na całowanie się. Na służbie jesteście na służbie. To, co robicie poza, mam to serdecznie w dupie. Na służbie macie być oficjalni. To tyle.
Martinku, nikt nam nie zabroni, nie przejmuj się.
Jaki kurczak niepoprawny?
Jaki kurwa nagana? Numer odznaki. Numer odznaki.
O Jezus, przepraszam, miałem... dwa sześć sześć, przepraszam.
Może
Ej, co on ma takie to światła?
Właśnie nie wiem, jak od helikoptera.
No. O kur...
O Jezu, nie.
Ale mi ujebał maskę.
Ale się ujebał maskę.
Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co powtarzamy, ja tu jest co jestem...
Już?
Co? Co już?
Wsiądź do tego auta, mnie nie denerwuj.
Ale...
Miałeś plastelinę, to...
Jaką plastelinę?
No mi... Mikomsko pisze, że plastelina jakaś była.
No to Globus mógł mieć jakąś plastelinę, miałem rządowy z jakimiś pajacami.
no On prowadził czy co?
No on prowadził.
To powtarzamy, no plastelina.
Ale co ja nie wiem jaką plastelinę, miałem taki zajebisty komputer, że to chuj, żadnej plasteliny nie miałem.
Ale on miał.
No dobra, no chętnie wrócę, no zajebiście będzie powtórzyć to.
O jest.
O Globus, ostatnia szansa, weź otwórz drzwi, Globus, ostatnia szansa, kurwa.
Będę używał paralizatora.
Błagam, on będzie używał paralizatora, Globus, Otwórz drzwi, szybko, Globus.
Użyję paralizatora.
Kurwa, Globus, dawaj, szybciej, Globus, on nie daje ra...
Proszę wejść na komendę.
Dzięki, Globus. Woohoo, Globus, wow, jedź, jedź! Yeah, oh yeah, oh Jedź, jedź, o tak, oh yeah.
Ja nic nie widzę!
Aha, aha, ucieczka policjantów, kur...
Masz kopyto?
Biuro szeryfa do I M S. Na ten moment mamy dwóch poszkodowanych. Jeden jest przysto- przytomny, drugi jest nieprzytomny. Oboje są zawieszeni na haku do obróbki mięsa. Przystoi.
Już zaparzam. Brakuje składników, aby użyć. <laughs> Nie wiem, jesteście tacy chujowi.
O, już ci powiedziałem!
Już się kładę. Już się kładę. Czekaj, tylko mam złamaną nogę chyba. Za to też kurwa rządowy, co?
Zjeżdżamy z autostrady Del Perro Freeway.
dwanaście jest za dużo jednostek w pościgu.
I wjeżdżamy na autostradę La Puerta Freeway, kierunek aktualnie południowy. Po lewej stronie mijamy czerwony parking, po prawej stronie mijamy Budowę.
Cztery jednostki wystarczą.
La Puerta Freeway w dalszym ciągu zjeżdżamy na niepoprawny pas ruchu. Zjeżdżamy na poprawny pas.
dwanaście my się odłączymy.
Zjeżdżamy z La Puerta Freeway i odbijamy.
O! Mnie też?
A wiecie, że Stasiu ma teraz przejebę?
Serio?
No.
Kurczaczki pieczone. W ogóle wczoraj miałem tą twoją i Mercedesa.
A skąd ty wiesz kim?
No mówisz tym samym głosem.
Mm.
Wielką ucieczkę.
Ile potrzeba siana na otworzenie firmy?
No.
No nie, zależy jaką stajnię chcesz.
No nie wiem, myślę nad różnymi. Czy na przykład nad pożyczkami.
Ale zatrudnij go.
Nad czym?
Pożyczkami na przykład.
Nad... Nie lubię pożyczki.
No masz dwie.
No, no idioci.
O,
Tak właśnie wygląda piękna zabawa.
Nie wiem, się.
To masz Nie rób nic.
Piękna zabawa.
Żyjesz, siora?
Co się stało?
Piłem alkohol, a wiesz co najgorsze?
Nic się nie stało, wstawaj.
A z chłopem na rękach, aha, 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 z chłopem na rękach, z chłopem na rękach, aha, aha, z chłopem na rękach napierda chłop, aha, aha, nieźle, super, a idziemy na rządowy, aha, z chłopem na rękach. Dobra, chłop z chłopem na rękach se napierdala.
Nie, w tym samym miejscu.
Dobra, kas po prostu kasacja, to lecisz, musi, musi powiedzieć kasacja, nie ma nic innego.
Widzieliście tą ciężarówkę?
To
ale, ale to nie, to błąd świata był.
Daj
Nie, no mówię, że ten...
Temu wyrok skrócimy za pracę społeczną na rzecz.
Ty, ja też chcę, ja też chcę, ja też chcę.
nie,
No dobra.
Gdzie tu jest?
Oj kur, to nic nie dało. Ślepy zaułek.
Ja się słabo czuję już.
Martin, chyba długą wziąć.
No. Coś tam się skonsultować z miastem?
Na dachu.
Słod czy serc?
Na dachu są już.
Słod.
Czołg, wal na dach, wal na dach! Dobrze! Gwardia Narodowa!
Za Stany
Ku chwale Ameryki!
O, do policji strzelacie!
Ognia! Wal do nich!
O kur... Niech żyją Stany Zjednoczone.
Ku chwale Ameryki, Stanów Zjednoczonych!
Martin, uważaj!
Niech żyją Stany Zjednoczone, Martin.
Martin żyje? Martyna. Ku chwale Ameryki. Za taką Amerykę walczyłem.
Ja bym poszedł, ja bym poszedł po klamę.
Co wy robicie?
Wracam.
Nie no, pierdo...
Stańcie tak samo. Na, na tej trawie. I stój tak.
Uważaj na czołg, nie wiedź.
I stój tak. Nie ruszy się.
Nie czołg! Chwała Ameryki, jesteśmy dumni. Ej, kur medal dla tego, co jest w czołgu. Najwyższe odznaczenie szeryfowskie. To jest za...
Gdzie amunicję jeszcze weźmiemy?
No co ty Dobra, kur...
Melduję.
U jeden melduje neutralizację piątej jednostki. Samochód został zneutralizowany.
Maj dwadzieścia, maj dwadzieścia.
Macie ostrzał rakietowy w komendę.
Poczekaj! Gdzie ty jesteś, Guma?
Tu, tu, tu,
Nie widzę cię.
Za drzwiami, za drzwiami na, na lewo, jak wejdziesz
Nie mogę wejść, nie mogę wejść.
Co to jest?
Zamknięte drzwi.
To wojsko? Osoba w białym!
Suspect down.
Macie tu kumpla jednego.
On wie, że ostrzeliwuje nam funkcjonariuszy w tym momencie.
To nie jest wojsko.